Gratulacje, jak się czuje złoty medalista Mistrzostw Europy?
No na pewno to niesamowite uczucie. Przede wszystkim spełniłem swoje marzenie, słysząc hymn Mazurka Dąbrowskiego. No jest to najlepsze osiągnięcie w moim życiu i na pewno jestem bardzo, bardzo szczęśliwy.
Ciężko było zdobyć ten złoty medal w Grecji?
Tak, było bardzo ciężko, tym bardziej, że wygraliśmy właśnie w finale dwa jeden do piętnaście trzynaście w tiebreaku, także no to jest tym większa radość, że po tak ciężkiej walce udało się to zdobyć.
Jakie są twoje kolejne sportowe wyzwania?
Od szesnastego do dwudziestego września, także za dwa tygodnie są Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu jeden, starsza kategoria, ale myślę, że warto powalczyć, to jest właśnie kolejny cel, a potem odpocząć, odpocząć i może zacząć szkołę właśnie, zacząć studia. Kolejne wyzwania czekają.
Dużo będziesz miał czasu na odpoczynek?
No niestety, znaczy do, na odpoczynek od sportu to myślę, że około miesiąca. A potem będzie trzeba się skupić też na nauce, zacząć rozpocząć dobrze studia i do tego trzeba trenować dalej, trzeba kontynuować i powtórzyć może wynik za rok.